Witam, kochani. Idziemy dzisiaj po tyczkę i będziemy robić. Pogoda jest, jaka jest. 9 lutego. Powoli drzewa zaczynają kwitnąć. Ale co z tego, jak i tak zaraz przyjdzie mróz i to wszystko zetnie. Takie mamy czasy, takie mamy dni. No i dobra, drzewo jest wpadnięte. Wystarczy je teraz dobrze wyrwać. I mamy taką długą lagę. Akuratną. Trouble, trouble. This is maybe.